W tym wideo nauczymy Cię, jak zbudować zagłówek łóżka z drewnianej palety. Będziesz potrzebować czterech palet, trzech drewnianych listw, śrub do drewna, miary zwijanej, linijki, ołówka, piły, uchwytu do szlifowania, drobnego i średniego papieru ściernego, gąbki i wkrętarki. My wykonamy zagłówek mierzący jeden i sześć dziesiątych metra szerokości. Zacznij od zdemontowania palet. Aby się tego nauczyć, zobacz nasz poradnik Demontowanie palety. Będziesz potrzebować około dwudziestu desek o długości sto dwadzieścia centymetrów. Aby dodać element dekoracyjny, potniemy końce desek pod kątem. Zaznacz wszystkie listwy przy pomocy linijki pomiędzy sto dziesięć a sto dwadzieścia centymetrów od jednego rogu do drugiego, a następnie przetnij je piłą. Przygotuj dwie deski mierzące sto pięćdziesiąt centymetrów. Zeszlifuj deski średnim papierem ściernym, aby pozbyć się niedoskonałości. Popraw jeszcze raz brzegi i rogi, aby pozbyć się wszystkich drzazg. Następnie użyj papieru ściernego o drobnej ziarnistości do wykończenia. Umyj wodą i mydłem. Pozostaw do osuszenia. Teraz przejdziemy do zmontowania zagłówka łóżka. Umieść deski jedna obok drugiej na płaskiej powierzchni. Następnie zamocuj dwie drewniane listwy prostopadle do desek. Pozostaw pięciocentymetrową przerwę pomiędzy końcem deski a końcem listw. Następnie zmierz przekątną pomiędzy dwoma równoległymi listwami. Wytnij trzecią listwę o takiej długości. Przybij ją. Twój zagłówek łóżka jest gotowy.